All I want is nothing more, to hear you knocking at my door. Jestem tutaj po to, aby jak moi poprzednicy, zdobyci poprzednicy, opowiedzieć słów kilka o mojej historii powołania, o swojej, o swoich pasjach, a jest ich naprawdę bardzo wiele. Dawno, dawno temu, a dokładnie dwanaście trzynaście lat temu, kiedy po pierwszej Komunii Świętej zechciałem być ministrantem, wtedy już poczułem, że chcę być księdzem. Jednak poprzez lata gimnazjum, podstawówki, jakoś ta myśl gdzieś zanikła. Pojawiły się inne propozycje na życie, niekiedy bardziej ciekawe, bardziej otwarte. Jednak w liceum, dokładnie w niższym seminarium duchownym w Częstochowie, w trzeciej klasie, tuż przed maturą, definitywnie podjąłem decyzję o wstąpieniu do wyższego seminarium duchownego. Wtedy jeszcze dokładnie nie wiedziałem do którego, było kilka propozycji, nawet zakonnych. Jednak ten budynek, to seminarium, to miejsce, ten dom, ta niezwykła wspólnota, to jest to. Chcesz dowiedzieć się więcej, co kryje się za tymi murami? Zapraszam. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come ma entrata dentro c'è restata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei è un dono che so. Jedną z wielu i w zasadzie główną moją pasją jest granie na instrumentach klawiszowych, a także śpiewanie. I wielokrotnie zamiast słów modlitwy właśnie granie, właśnie śpiewanie traktuję jako swoją prywatną modlitwę.
Wspominałem o wielu moich pasjach. Jedną z tych pasji jest sport, a konkretnie bieganie. Bieganiem zafascynowałem się trzydzieści kilo temu. Tak jest. trzydzieści kilo temu. Za chwilę zobaczycie moje zdjęcie. Dokładnie sprzed roku, kiedy ważyłem trochę więcej. Może ty też jesteś zafascynowany sportem, kochasz piłkę nożną, jazdę na rowerze, generalnie sport. Możesz rozwijać się w seminarium, są do tego świetne dyspozycje, mamy siłownię, bieżnię. Jednak pamiętaj, aby nie był to główny motyw, dla którego chcesz przekroczyć mury naszego seminarium. On ma być głównym powodem, dla którego chcesz przyjść do seminarium, dla którego chcesz wkroczyć do naszej wspólnoty, aby się kształtować. Wszystkie inne sprawy są drugorzędne. Wszystkie inne sprawy mogą ci tylko pomóc w podjęciu tej decyzji. Zastanawiasz się, bijesz się z myślami, dokąd, gdzie, co dalej. Powiem ci jedno zdanie, które mi w czasie kryzysu, w czasie dylematu podjęcia drogi pomogło. Duc in altum. Wypłyń na głębie. Zaufaj Panu, a On sam będzie działał.